Kontynuujemy lekturę listów świętego Pawła. Dzisiaj i w kolejne dni słuchamy listu świętego Pawła do Tytusa. I słyszeliśmy następujące zdanie. Paweł, apostoł Jezusa, posłany, aby szerzyć wśród wybranych Bożych wiarę i poznanie prawdy wiodącej do życia w pobożności. Więc Paweł mówi o sobie, że jest posłany, aby szerzyć wiarę i poznanie prawdy. Myślę, że to jest bardzo ważne słowo, ponieważ no właśnie możemy zapytać siebie, o czym są nasze rozmowy takie zwykłe w rodzinie, na naszych spotkaniach. Oczywiście, przecież nie zawsze można rozmawiać o Panu Bogu, ale wydaje mi się, że jest ważną rzeczą, żeby od czasu do czasu takie rozmowy również podejmować. Żebyśmy mieli odwagę, mówię tutaj do was, żeby właśnie w tych rzeczywistościach, w których jesteśmy, po prostu mówić też delikatnie, ale mówić o Bogu. Bo dzisiaj wchodzimy w pewną rzeczywistość zupełnej świeckości. Nawet w naszych rodzinach czasami po prostu rozmawia się o wszystkim, co trzeba załatwić, jakie tam są prądy polityczne, jakie są podwyżki, jaka jest inflacja, ile teraz kosztuje węgiel. A ten Pan Bóg gdzieś nam ucieka. Dlaczego? Żeby tego Boga właśnie również poprzez rozmowę stawiać w naszym życiu. Żeby też pomagać. Ja tak czasami właśnie się orientuję, zaczynam jakąś taką niewinną rozmowę, a nagle się okazuje, że ktoś przestał chodzić do kościoła, bo była pandemia i tak się przyzwyczaił i teraz dalej nie chodzi. I sobie myślę, Boże, dziękuję Ci, że jakoś zachęciłem o ten temat wiary, bo przecież nie wpadłbym na pomysł pytać, słuchaj, czy chodzisz do kościoła. Wydaje mi się też takie pytanie troszeczkę zbytnio, <laughs> tak, zbytnio też osobiste, czy ja będę, kim jestem, żeby teraz kogoś przywoływać do porządku albo robić komuś rachunek sumienia. Ale właśnie na skutek tej modlitwy, na skutek tej rozmowy, przepraszam, która była rozmową właśnie o Panu Bogu, on spontanicznie zaczął mówić, a wiesz, zauważyłem, ostatnio się nie spowiadam czy coś. I jest ten moment, żeby można było się podzielić, żeby można było mówić o miłości Pana Boga, żeby można było mówić o wierze. Paweł właśnie mówi, że czuje się, że jest posłany, aby właśnie szerzyć wiarę i poznanie prawdy. I to jest nasza misja.
Misja głoszenia wiary to nie jest tylko misja, przepraszam, księdza z ambony, również, prawda? Ale wszyscy na mocy naszego chrztu jesteśmy powołani, aby nieść Chrystusa. Oczywiście świadczyć o Nim naszym życiem, to jest jakby ten punkt pierwszy, ale my widzimy, że Bóg zaprasza nas również do tego, aby właśnie o Bogu mówić, aby o Bogu też świadczyć. Oczywiście, jeżeli są tylko słowa i to nie znajduje żadnego poparcia w życiu, no to takie mówienie o Bogu jest bardzo, bardzo słabe i nie przynosi żadnych efektów. Ale jeżeli my żyjemy Bogiem, jeżeli szukamy Boga w naszym życiu, to wtedy jest potrzeba naprawdę, żebyśmy dzielili się też w naszych rodzinach tą wiarą. I druga sprawa, Paweł mówi o poznaniu prawdy wiodącej do życia. Właśnie to jest piękne, że Bóg, który nam się objawia, Jezus Chrystus, który objawia Trójcę Świętą, prowadzi nas ostatecznie do prawdy, a prawda prowadzi do życia. I zobaczcie, czasami dlaczego te wszystkie systemy totalitarne od zawsze usiłowały zamknąć buzię człowiekowi. Myśmy jeszcze pamiętamy ten system komunistyczny, totalitarny, który nie pozwalał mówić tego. Dzisiaj przychodzi nowy totalitaryzm. W białych rękawiczkach, w Europie, uśmiechnięty, ładnie ubrany, wyprasowany, pachnący, wykąpany, bardzo grzeczny. Ale totalitaryzm, który mówi, że to człowiek ma być Bogiem. Kiedy człowiek ma się rodzić, kiedy człowiek ma umierać, jak ma wyglądać małżeństwo człowieka, jak ma wyglądać seksualność człowieka. I w tej chwili wygląda to bardzo niewinnie, ale zdaje się, że w Europie to zaczyna przybierać naprawdę formę totalitaryzmu. Że będziemy się musieli tłumaczyć, dlaczego jestem mężczyzną, dlaczego myślę tak, jak myślę. Prawda nie boi się pytań. Prawda nie boi się konfrontacji, bo jest prawdą. I dlatego spokojnie może w tę konfrontację wchodzić, bo prawda tak naprawdę jest, istnieje. A właśnie kiedy jest kłamstwo, to tu się zaczyna cała ekwilibrystyka, z kim mogę porozmawiać, o czym mogę porozmawiać i to, żeby nie wyszło na jaw tak naprawdę właśnie jaka jest prawda. I myślę, że możemy błogosławić Pana Boga, że właśnie w tym życiu wiary, do którego Bóg nas doprowadza, właśnie prowadzi nas cały czas w kierunku prawdy.
To prowadzenie w kierunku prawdy czasami jest bolesne, bo my, kiedy zbliżamy się do Boga w szczerości, będziemy też odkrywać nasze słabości i nasze grzechy. Mówi się, że im bliżej światła, tym więcej się widzi. Więc psychologicznie ten proces czasami jest mało przyjemny, tak po ludzku, ale jest wyzwalający. Jeżeli ja mam jakieś słabości, jeżeli ja mam jakieś grzechy, których dzisiaj nie widzę, to dobrze jest, żebym je zobaczył. Zawsze podaję taki prosty przykład. Jeżeli mój samochód, którym jadę, jest uszkodzony, to jeżeli ja o tym nie wiem, jadę bardzo spokojnie, nawet odprężony, ale to jest bardzo niebezpieczne. Jeżeli w samochodzie nie działają hamulce, to ja mam o tym wiedzieć. Bo wtedy jest szansa, że nawet na skutek źle działającego samochodu dojadę jakoś szczęśliwie do celu, umiejętnie operując biegami, żeby kierować tym samochodem. A kiedy jestem tego nieświadomy, rozwinę prędkość, która już jest niebezpieczna, nie wiedząc, że coś nie działa. Dlatego to nasze trwanie przy Bogu czasami jest bolesne, ale jest wyzwalające, bo prowadzi do prawdy, czyli ostatecznie prowadzi do życia. Więc życzę wam i sobie właśnie tych dwóch postaw. Jednej takiej pokornej, z miłością, ale postawy mówienia o Bogu w naszych rodzinach. A drugiej odwagi do kroczenia za Bogiem, który jest prawdą, który będzie nam mówił prawdę o nas samych, o naszej słabości, o naszych grzechach, ale Bóg mówi prawdę zawsze całą. A prawda jest taka, że jesteśmy grzesznikami, że jesteśmy słabi. Ale to jeszcze nie koniec tej prawdy, którą mówi nam Pan Bóg. Pan Bóg nam mówi, że takich nas bardzo kocha. Że Bóg kocha dzisiaj ciebie takiego, jakim jesteś. Z twoimi słabościami, też z upadkami Panu Bogu to nie przeszkadza, bo Bóg jest miłością. Amen.